Trójkolorowi już nie mogą doczekać się meczu w Bielsku. Sztab szkoleniowy będzie miał problem bogactwa. Do składu wraca po pauzie bramkarz Sebastian Nowak, którego ostatnio z powodzeniem zastępował Mateusz Abramowicz.
No ja liczę na to, że zagram. Wiemy, że Mateusz tam jakieś ma problemy z ręką, tak więc nie wiadomo, czy zdąży się wykurować do tego spotkania. Mateusz podjął rękawice, skorzystał to, że ja zostałem zawieszony na dwa spotkania, tak więc teraz wracam do składu i tak jak wcześniej powiedziałem, mam nadzieję, że ja zagram w Bielsku.
Choć Sebastian Nowak pauzował przez dwa mecze, wolnego nie miał. Popracował także indywidualnie w okresie, gdy nie był włączony do osiemnastki meczowej. To ma zaprocentować już w najbliższym czasie.
Odpoczynku nie było za dużo, bo graliśmy środa, sobota, tak więc tydzień temu rozegrałem mecz. Dużo przerwy nie było. Myślę, że to dobrze na mnie wpłynęło, bo troszkę popracowałem nad motoryką jeszcze i mam nadzieję, że moja dyspozycja w następnych spotkaniach będzie jeszcze lepsza niż przed tą przymusową pauzą.
Mimo absencji w dwóch kolejkach, nominalny pierwszy bramkarz Gieksy wspierał swoją drużynę z trybun. Bacznie przyglądał się kolegom w trakcie zremisowanego meczu z Zagłębiem i tak podsumował grę G K S-u.
Trzeba przyznać, że w tych dwóch spotkaniach rozegraliśmy naprawdę dobre spotkania i no, jak życie pokazuje, nie zawsze wynik idzie tak jak, jak gra na boisku, bo uważam, że w spotkaniu z Zagłębiem Sosnowiec byliśmy lepszą drużyną, a paradoks polega na tym, że mogliśmy to spotkanie przegrać, gdyby Dudek wykorzystał rzut karny. Ale myślę, że cztery punkty w tych dwóch spotkaniach trzeba szanować i obyśmy tą dobrą serię podtrzymali w najbliższym spotkaniu.
Trójkolorowy golkiper liczy, że jeśli zagra, to uda mu się pomóc drużynie w prestiżowym meczu z Podbeskidziem. Zapowiada się trudna przeprawa z kandydatem do awansu. Czas kontynuować punktową serię i wygrać w Bielsku. Ostatni raz Gieksie udało się to w sezonie dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć.
Nie ma się kogo bać. Podbeskidzie wiadomo, że też chce awansować do Ekstraklasy, ale tam grają tacy sami ludzie jak my. Być może mają więcej doświadczenia, jeśli chodzi o grę w Ekstraklasie, ale to jest pierwsza liga i, i na pewno pojedziemy tam powalczyć o trzy punkty.
Podbeskidzie Bielsko-Biała, G K S Katowice. Piątek, drugiego września, godzina osiemnasta. Relacje na żywo na stronie oficjalnej w w w kropka g k s katowice kropka e u oraz profilach G K S-u na Facebooku i Twitterze.